Jezus obiecuje swoje królestwo żałującemu łotrowi. O tej rozmowie tylko mówi święty Łukasz. Problem polega też na tym, że słowa Jezusa są źle przetłumaczone. Jezus wisi na krzyżu, jest umęczony, wcześniej był ubiczowany, wisi już może godzinę, półtorej. To nie jest fajna i łatwa sprawa. Co więcej, Jezus cierpi na krzyżu, umierając, wykańcza się powoli, z każdym oddechem. I Jezus mówi do łotra, powiadam ci, dzisiaj będziesz ze mną w raju. Problem polega na tym, że Jezus nie ma tyle powietrza w płucach, żeby wypowiedzieć taką kwestię. My ją wypowiadamy, ponieważ nie jesteśmy ubiczowani, nie jesteśmy umęczeni niesieniem krzyża, nie wisimy na krzyżu. Nie męczymy się, więc bardzo łatwo nam jest mówić, Jezus rozbił na dwie. Wydech? Powiadam ci dzisiaj, będziesz ze mną w raju. Jezus nie ma tyle powietrza, żeby wypowiedzieć danej kwestii na raz, jak my to robimy. Jeśli dopiero sobie to uświadomimy, to też zdajemy sobie sprawę, że Jezus nie idzie do swojego Ojca, tylko schodzi do piekła, schodzi do otchłani, do Szeolu. No bo przecież Jezus jest Zbawicielem, nie idzie do Ojca, nie idzie do raju. Słowa Jezusa, powiadam ci dzisiaj, będziesz ze mną w raju, świadczą o tym, że ten, który żałuje, przyznaje się, tak zawalam, tak nie daję sobie rady, tak nie idę za tobą, Panie Boże, no idę innymi drogami, błądzę, tak, zbaczam z tej drogi. To mimo wszystko Jezus mówi, ja umieram z miłości do ciebie. Czyli mamy Jezusa Chrystusa, który stawia się za nami. Jezus jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy. Ale nie tylko za nasze, ale także za grzechy całego świata. To trzeba by zrozumieć także powagę zbawienia, które właśnie się dokonuje. Problem polega na tym, że musi do nas dotrzeć, że zawsze mamy drogę powrotną. Zawsze Ojciec na nas czeka. Zawsze mamy szansę, żeby się wycofać. Wspomnij, Jezu, na mnie, kiedy wejdziesz do swojego królestwa. Ale w tym jednym, który wisi obok mnie, jest ratunek. I on ma na imię Jezus. To jest twoja decyzja. Żeby odezwać się do Jezusa, wspomnij na mnie. Żeby na Niego popatrzeć, powiedzieć, moje życie to marność. Jezu, ratuj mnie. I może to jest taki dzień, może ta chwila, Może taki moment, że warto to powiedzieć. I może skazany także myślał, będzie super, ale się nie udało. Wylądował na krzyżu. Ale chwała Panu za to, że po jednej ze stron wisiał Jezus, Syn Boży, który mówi do niego, powiadam ci dzisiaj, będziesz ze mną w raju.